Mamy taką sprawę, że w sześćdziesiątce nam poszła woda do oleju. Zdjęliśmy głowicę, chcemy sprawdzić, czy tuleja jest pęknięta. Zalewamy do pełna wodę, aż nam wyjdzie uszczelkami. No niepotrzebnie, ale taka pewna dokładność. Wyszła tamtędy woda i sprawdzamy teraz tuleję. Najprawdopodobniej w tej trzecim nam woda stanęła. Żeby sprawdzić, czy jest. Widzimy tutaj, jak sączy. O, widać, widać, jak leci woda. Proszę pani, proszę zobaczyć. Jest pęknięta, wychodzi woda. Wychodzi woda. I tutaj mamy, widać, o tutaj w tym miejscu, palcem pokazuję, jest pęknięte. Żeby dobrze zobaczyć, czy dobrze widać, no nie chcę tam wkładać żadnego śrubokręta, ale widać, może troszeczkę damy bliżej. O, jak nam sączy woda spod tulei. Widać, jak kapie. O, krop, kop, kop. No i tyle, proszę Państwa. Wymieniamy tuleję. Dziękuję za uwagę.